Cześć, siemanko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest Dawid Romański po swojej fenomenalnej wygranej na Noc M M A dwa w Koszalinie. Cześć, siemano.
Siemano.
Przede wszystkim, Dawid, powiedz mi, czy taki był plan?
E, tak, plan był taki, żeby... Znaczy, plan był taki, żeby rozciągnąć tą walkę na trzy rundy mimo wszystko. Wiedziałem, że przeciwnik jest dobrze przygotowany kondycyjnie, nie chciałem się podpalać w pierwszej rundzie. Czułem, że, że jest okej, że prowadzę tę, tą walkę w moje tempo. Dostałem jeden, dwa ciosy, które poczułem, ale czułem, że on też spowalnia. Czułem, że spowalnia, że mogę też przyspieszyć w niektórych momentach. Jak się wywaliliśmy, to też poczułem, że mimo wszystko, gdzie myślałem, że jego bazą będzie to, że będzie mi próbował obalać i tak dalej, że, że, że jest okej, że, że dam, dam radę, że przewyższam jego umiejętności, więc, więc myślę, że tak, wszystko szło po naszej myśli. Yy, trener mówi, że było wszystko okej, ta, ta, dla mnie to jest najważniejsze. I chyba git.
A czymś cię rywal zaskoczył? Bo tam była taka próba gilotyny chyba w pierwszej rundzie, z tego co pamiętam, tak?
W ogóle mnie tym nie zaskoczył, czułem, że czułem, że jego yy, yy, bark mam yy, tutaj, więc to było praktycznie nie do wyciągnięcia, więc tak naprawdę chciałem, żeby się nawet posiłował, a później jak już wyszedłem bardziej, jak złapał mi rękę i ja byłem pod nogą, to czułem, że może mnie sweepnąć.
Bark.
Bardziej tego się obawiałem, ale przełożyłem ciężar ciała, było wszystko git.
Powiedz mi, jak ci walczyło przed swoją publicznością, no bo jak zawsze doping był fenomenalny.
Bardzo często walczę przed swoją publicznością i, i naprawdę to jest nie do opisania rzecz. Jeżeli masz po swojej stronie przyjaciół, w ogóle bardzo, bardzo serdecznie dziękuję moim sponsorom, którzy tak naprawdę są moi przyjaciele. Magic Cars, bardzo Ci dziękuję, Marcinie, Matbut, Maciej Brzeziński, to są wszyscy, to są moi ziomki, to nie są sponsorzy. Geologia, geotechnika, Andrzeju, bardzo Ci dziękuję. No i tutaj mamy Konstruktywę, młody przedsiębiorca Filip Jakubowicz. Kocham Was, naprawdę.
Powiedz mi, kiedy chciałbyś jeszcze powrócić do, do klatki? Czy to będzie w tym roku, czy już po prostu przyszły rok?
Yy, mamy plany, bardzo fajne. Yy, Menago właśnie yy, w tym momencie jest w fazie negocjacji zagraniczna o pas yy, na U F C Fight Passie.
Zagraniczna?
Więcej nie powiem. <laughs>
Ale wydaje mi się, że można gdzieś tam strzelać, nie?
Można coś tam zweryfikować, ale naprawdę jest, jest, jest fajna gala, jest fajny plan. Naprawdę do końca roku to wyjdzie.
Bo tam były plany chyba wcześniej Cage Warriors, z tego, z tego co pamiętam. Czy coś się ruszyło w tym temacie, czy to jest, czy nie możesz mówić po prostu?
Nie, nie, Cage Warriors y, wypada z moich myśli, tak szczerze. Y, no wolę się bić na innych galach.
No bez wątpienia twoim problemem no, jest kategoria wagowa, która w Europie, no chociaż teraz ze sprawą oktagonu jest coraz bardziej popularna, ale w, ale w Polsce no jest problem, no jest tak mało zawodników, że no ile tam was jest, nie wiem, nawet nie wiem, czy pięciu byśmy, byśmy znaleźli w twojej kategorii wagowej, czyli, czyli muszę. I powiedz mi, czy to ty też czujesz, że jest, jest to problem jakby z dopinania walk, no na tych, no dla wyższych, dla, dla lepszych organizacji, nie?
To jest problem dla mojego menadżera.
<laughs> Ale mój menadżer tak naprawdę, tak szczerze, za co bardzo mu dziękuję, bo robi zajebistą robotę, jeżeli chodzi o moją, moją karierę, jeżeli chodzi o moich zawod- o tych zawodników, bo to nie jest łatwe, a tak naprawdę on tworzy tą kategorię muszą w Polsce, ściąga mi zawodników, żebym ja się bił mimo wszystko w Polsce, czasami też za granicą, ale to on tworzy to wszystko, tak szczerze.
A właśnie, właśnie wracając do tej kategorii, czy ty, wiadomo, teraz mówisz, że e, prawdopodobnie masz jakąś dużą, e, du, du, dużą walkę o pas, ale czy ty nie myślałeś, żeby po prostu zamiast tego pięć jeden po prostu powrócić do tego sześć jeden, gdzie byłoby ci łatwiej nawet się dostać, nie wiem, gdzieś do K S W, czy nawet gdzieś wyżej w, w Europie? No na pewno byłoby to łatwiejsze niż w tej kategorii.
Szczerze, miałem propozycję już niejednokrotnie, tak, ale no trzymamy się tego pięć siedem, będziemy się trzymać dopóki możemy. Na razie nie zmieniam planów. Oczywiście, jeżeli przyjdzie taki moment, zmienię tą kategorię i, i będę się próbował wbić do tego K S W.
Okej. I tego, tego ci życzę. Z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, jeszcze raz kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
Bardzo dziękuję trenerom, bo trenerzy naprawdę da, oddali serducho w tych przygotowaniach, moim przyjaciołom, bo oddali serducho, żeby, żeby moja głowa pracowała tak jak należy. Mojemu menadżerowi za całą pracę, tak jak mówiłem, którą wkłada we mnie i tym ludziom, którzy wkładają we mnie jeszcze cegiełki. Bo Albert to też praktycznie mój wujas, a nie, a nie sponsor. I tu mamy wariatów kolejnych. Bardzo wam dziękuję. Dużo to dla mnie znaczy.
Dzięki wielkie, w komentarzach celujcie, która ta organizacja, w której się Dawid będzie się bił o pas.
Trzymajcie się.